Siema, w dzisiejszym filmie będziemy grać w gry geograficzne. Jeżeli chcecie jakieś inne gry o tej tematyce, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do oglądania. No więc tak, pierwszą grą jest Flagle, czyli po prostu trzeba państwo zgadnąć po fladze. To standardowa Polska. Polska to nie jest, to może być... Mm-hmm. Co jest od, na górę od Polski? Dobra, wezmę po prostu, wpiszę jakąś tą flagę i... Chyba że to jest Białoruś, chociaż nie. Tak, Białoruś, a myślałem, że to będzie co innego. Dobra, lecimy z kolejną rundą bonusową. Jaki kształt ma Białoruś? To tutaj. Białoruś ma taki. Jeszcze kolejna. Państwo, to to będzie to. Wybierz. Będzie chyba to. Mińsk. Ukraina. Chyba powyżej, nie? I ruble. Tak, dobrze. Pierwszy raz mi się udało wszystko odgadnąć dobrze. Dobra. Lecimy do kolejnej gry. A teraz po prostu trzeba przejść sobie taką wycieczkę z Meksyku do Argentyny. Co tam będzie? Tak tam chyba z Gwatemala. Mala. Ehehe, Salwador, Nikaragua. Hmm. No, tam będzie chyba Honduras jeszcze. Honduras. Panama? Panama i tam jeszcze była chyba Kost Kostaryka, no. Kostaryka. I teraz tam jest chyba hmm, Kolumbia. Kolumbia. I Brazylia. Brazylia. Jest, jest. Dobra, lecimy do kolejnej gry. Kolejną grą jest standardowo Globle. Trzeba odgadnąć państwo po prostu po na kuli. Polska. Polska znowu jest blisko. We wczorajszym odcinku też było tak blisko, ale teraz tutaj jest sto czterdzieści pięć kilometrów, a wtedy było dziesięć. Ehehe. Zobaczę tak. Nie, to... O, dobra, to jest jeszcze dalej. Czy to będzie bardziej w stronę Francji? Aha, muszę inaczej wpisać.
Francja jest też blisko, ale nie wiem, czy bliżej. Nie wiem, chyba tak. No to Hiszpania? Hiszpania jest dalej. To jest albo Wielka Brytania, albo Niemcy. Nie, dobra, to nie. Nie, chociaż czekaj, ja zobaczę w stronę Węgier. Węgry... Zero kilometrów? To będzie w takim razie sąsiad jakiś. Ale co to będzie? Czy to jest Austria, czy co to jest? Austry... Austria. Tak, dobrze, Austria. No, siedem, siedem gesów musiałem zrobić. I się udało. Dobra, to co, lecimy do ostatniej gry już. Ostatnią grą jest, są Państwa na F. I za dużo ich tu nie ma, bo A B cztery, ale... Nie wiem, ja nie, ja nie pamiętam wszystkich państw takich od razu, jakbym miał powiedzieć. Dobra, to lecimy do... Zaczynamy quiz. Dobra, to jest, to jest Francja. E, Finland... Finlandia? Leandia. Finlandia. E, hehe, co tam było jeszcze? Hmm, hmm, hmm. F, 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 Filipiny, o. Ciekawe, co tam jest dalej. Dobra. To jest chyba... Nie, chwila. Tak, Fidżi. Dobra, okej. No tutaj też jest nawet, że Fidżi to było najmniej osób, później Filipiny. Czyli tutaj chyba tak samo jak ja zacząłem zgadywać. Dobra. Więc ode mnie dzisiaj na tyle. Co? Do jutra. Elo.